Dzień dobry wszystkim, witam serdecznie na tym wyjątkowym spotkaniu. Dzisiejszym przedmiotem naszej dyskusji będą Medical Spa, obiekty Medical Spa. Jest to pewnie bardzo pojemne pojęcie, które ewoluuje i nabiera innego, nowego znaczenia. I nad tym pewnie tematem pochyli się bardzo gość specjalny. Ja chciałabym się skupić na toaletach i łazienkach, no bo reprezentuję firmę producenta właśnie wyposażenia łazienki. Chciałabym się z Państwem zastanowić nad tym, czym dzisiaj ta łazienka jest, czy inwestorzy i architekci, myśląc o wyposażeniu toalety czy łazienki w takim obiekcie, mają myśleć tylko ceną, czy też ważna i higieną oczywiście, czy też coraz ważniejszego, ważniejszy udział jest tutaj właśnie elementów zrównoważonego rozwoju, elementów ekologicznych. Tak? Myślę, że ten udział tych elementów znacznie rośnie i o tym chciałabym dzisiaj Państwu opowiedzieć, ponieważ oferujemy nowość, kolekcję Ona i wierzę, że znajdziecie bardzo wiele benefitów, które w tej przestrzeni inwestycyjnej znajdą swoje miejsce. Natomiast chciałam też się pochylić nad tematem samej marki. Czy dzisiaj, myśląc o inwestycji nowej, realizując nową inwestycję, chcemy pochylać się tylko nad produktem, czy też patrzymy na brand, który jest zaangażowany społecznie, ekologicznie, który wspiera działania zrównoważonego rozwoju. Myślę, że takim brandem właśnie jest marka Roca i w kilku minutach dosłownie jako wstęp chciałabym o tym powiedzieć, bo tak naprawdę produkcja oferty dzisiaj, oferowanie nowych nowości produktowych musi być wynikowe i musi wynikać z innej organizacji firmy oraz produkcji. Może zacznę od początku. Firma Roca od lat krok po kroku realizuje cele zrównoważonego rozwoju. Czym te cele dzisiaj są? Cele zrównoważonego rozwoju określa rezolucja Organizacji Narodów Zjednoczonych z dwa tysiące dwunastego roku. Nam zrównoważony rozwój potocznie kojarzy się tylko z ekologią, a tak naprawdę jest to szeroki program działań wspierających demokratyzację procesów na świecie, równego dostępu ludzi wszystkich do zasobów naturalnych i oczywiście nie dewastowanie tych zasobów naturalnych. To wszystko się oczywiście przekłada na poszczególne działania i obszary życia człowieka i tak naprawdę można te cele zrównoważonego rozwoju zamknąć w takich pięciu ważnych obszarach, czyli obszar ludzi, planety, dobrobytu, pokoju i partnerstwa.
Roca, żeby nie być gołosłownym, jest członkiem inicjatywy założonej przez O N Z, która nazywa się The United Nations Global Compact. Jest to inicjatywa, która zrzesza organizacje, instytucje oraz przedstawicieli biznesu, takich jak my, które będą zobowiązane przez następne lata do tego, aby implementować rzeczywiście te zmiany. Co to oznacza w praktyce? To oznacza w praktyce, że w naszych, w naszej strukturze są specjalne piony funkcjonalne odpowiedzialne za wdrażanie zrównoważonego rozwoju i to w całej organizacji, a organizacja ma sto siedemdziesiąt oddziałów na całym świecie, więc jest to kawał roboty i rzeczywiście takie zobowiązanie społeczne bardzo konkretne, bo dotyczy w zasadzie całego świata. I zobowiązaliśmy się też, zdiagnozowaliśmy problemy, bo przecież mamy kilkadziesiąt fabryk na całym świecie, które oprócz tego, że robią wiele dobrego, to jednak, umówmy się, też mają wpływ negatywny na środowisko naturalne. Dlatego zdiagnozowaliśmy problemy i będziemy w latach dwa tysiące trzydziestym do pięćdziesiątego próbować osiągnąć neutralność klimatyczną w tym zakresie. I żeby nie być gołosłownym, przejdę już do konkretu. Są takie trzy grupy w tej chwili działań na terenie fabryk, które realizujemy, bardzo konkretne. Podjęliśmy współpracę ze Schneider Electric w celu przyspieszenia dekarbonizacji, dekarbonizacji w fabrykach Roca. Oprócz tego Roca zało-, założyła specjalny fundusz, który będzie wspierał rozwój zielonych projektów, startupów. Ponadto wzięła również, mamy, prowadzimy też taki pilotażowy pro-, program w tej chwili, który ma na celu redukcję zużycia wody w fabrykach ceramiki, bo bardzo dużo wody tam właśnie się zużywa, oraz w fabrykach baterii. Również fabryka w Gliwicach w Polsce taki program uruchomiła i już po pierwszych miesiącach widać znaczne różnice w zużyciu wody. Głównym kanałem, w którym będziemy promować te wszystkie nasze działania dla, dla zainteresowanych, będzie LinkedIn. Zapraszamy bardzo do obserwowania tego kanału, gdzie na pewno różne ważne informacje biznesowe będą się też zawsze ukazywały. I teraz już przechodząc w strefę produktu. Produkt musi być wynikiem tych wszystkich działań i, i właśnie to chciałam Państwu teraz zaprezentować. Nową kolekcję Ona i najlepiej chyba obronimy to wideo, więc poprosimy o materiał wideo.
Śródziemnomorski design sprawia, że ludzie czują się jak u siebie. Naturalne materiały i swobodne podejście do życia. Równie ważne są produkty.
Tworzą klimat i powstały w najnowszych technologiach. Delikatne w dotyku, wybrane i wykonane z uwagą. Taka jest ona, nowa kolekcja Roca. Stworzona, aby wspierać codzienne zabiegi pielęgnacyjne. Lekka i mocna, współczesna i trwała, o prostych i miękkich liniach, jakby złagodzonych przez fale. Naturalna ceramika, która powstała w szacunku do naszego wspólnego świata, ponieważ w najważniejszych chwilach wszyscy jesteśmy częścią tej samej planety. Powróćmy do modeli kolekcji. Poznaj ona, prostą z natury.
Tak, to, kolek- to wideo chyba powiedziało wszystko, co można powiedzieć ogólnie w sposób y, y, o zrównoważonym rozwoju. To jest kolekcja, która jest wynikiem naszych prac, która oddaje wartości marki. Oczywiście za moment skupię się na benefitach, które są ważne dla rynku inwestycji medycznych, ale jest to, jest to pewien rodzaj hołdu dla natury, która, jest to kolekcja, która czerpie z tej natury, ale też się o nią troszczy w bardzo konkretny sposób. Tutaj widzimy już wyposażenie łazienkowe, <clears throat> które ma delikatne kształty, a zarazem uniwersalne. Materiały są pochodzenia naturalnego, kolory nawiązują do kolorów natury. Myślę, że dzisiaj we współczesnym wyobrażeniu o tym, jak obiekty rehabilitacyjne mogłyby wyglądać, to myślę, że taka kolorystyka jest jak najbardziej uspokajająca, regenerująca, więc myślę, że idealnie będzie się wpisywać też takie projekty inwestycji medycznych. Mam przyjemność poinformować również, że otrzymaliśmy nagrodę I F Design Award w tym roku, więc to też jakby jest uwieńczeniem takich naszych starań o to, aby ta kolekcja rzeczywiście znalazła uznanie, wsparcie przede wszystkim u Państwa, u klientów, ale też przez, przez jury profesjonalistów. Jest to kolekcja, która została stworzona przez Roca Design Center, ale także przy współpracy biur projektowych Benedicto Design i Noah Intelligent Design. Kolekcja zawiera wszystkie kategorie produktowe. Większość z nich wydaje się być przydatna na rynku inwestycji i za chwileczkę opowiem o poszczególnych szybko, żeby nie zanudzić, o najważniejszych benefitach i tych, które Państwa będą interesować. I właśnie dlatego przejdę może do umywalek jako pierwszych. Widzimy tu od góry, jak ta umywalka wygląda, jaką ma nieckę, ma półeczki, ma dodatki łazienkowe, więc wszystko to, co może się świetnie sprawdzić w przestrzeni medycznej, a przy tym te zaoblenia myślę, że pomagają w utrzymaniu czystości.
Umywalki mają bardzo szeroką rozmiarówkę, więc myślę, że nawet w trudnych przestrzeniach inwestor znajdzie rozwiązanie. Też ciekawe jest to, że mamy tutaj różn-, zróżnicowane głębokości, także naprawdę można znaleźć odpowiedni wymiar do, do przestrzeni łazienek inwestycyjnych. Ale także można je aranżować w różny sposób. Myślę, że meble są rzadziej używane w takich obiektach, ale jednak może będą się zdarzały. Też jeżeli mówimy o, o emerytach, którzy będą takie przestrzenie dzielić. I tu mamy umywalkę ścienną, mamy umywalkę w formacie Unique oraz nablatową. I to, co najważniejsze w, w umywalkach, to materiał. Materiał, który jest najbardziej zrównoważonym materiałem chyba ze wszystkich istniejących, bo jest to po prostu ceramika, która jest kompletnie zbudowana z naturalnych produktów, surowców i jest całkowicie biodegradowalna. A tu mamy jej lepszą wersję, bo jest to Fine Ceramic, która pozwala na tworzenie cienkich ścianek. I tu poproszę o materiał wideo również.
Roca zawsze dba o najwyższy poziom i jakość produktów. Dzięki temu powstała innowacyjna technologia produkcji umywalek, której nie było nigdy dotąd. Modele umywalek produkowanych w technologii Fine Ceramic charakteryzują się wyjątkową estetyką dzięki cienkim, wyraźnie zarysowanym ściankom o grubości zaledwie pięciu milimetrów. Ta wyjątkowa precyzja jest wynikiem naszych najnowszych procesów produkcyjnych oraz stałego udoskonalania stosowanych przez nas materiałów. Dzięki rewolucyjnej formule ceramiki, umywalki produkowane w technologii Fine Ceramic są zaskakująco lekkie, a jednocześnie bardziej odporne niż tradycyjne produkty, co gwarantuje maksymalną trwałość, będącą cechą charakterystyczną produktów Roca. Ale to jeszcze nie wszystko. Właściwości tego wyjątkowego, w pełni ceramicznego materiału cechują się wysoką odpornością na ścieranie, jednocześnie umożliwiając tworzenie gładkich, jednolitych powierzchni wewnętrznych, które można łatwo utrzymać w czystości i które są pozbawione zakamarków gromadzących brud. Tylko z Fine Ceramic. Oto nowe umywalki Roca. Udoskonalony design, udoskonalone właściwości.
Tak. Fine Ceramic to lepsza wersja ceramiki, bo jest lżejszy, bardziej plastyczny, można go formować wolnie, więc to jest coś, co też lubią bardzo architekci. A przy tym jest to materiał twardszy, ponieważ zawiera magiczny składnik, jakim jest korund. Dlatego jest to trwałe, yy, trwały produkt na lata, który w dodatku przez to, że jest lżejszy, yy, redukuje zużycie yy, spalin, yy, więc jest, yy, ma niższy ślad węglowy i jest też niższy koszt yy, produkcji. Mniej zużywamy surowców, więc naprawdę bardzo, bardzo ekologiczne rozwiązanie. Warte, warte na pewno ze skorzystania. Tak jak Państwu mówiłam wcześniej, są te półeczki, to wszystko na rynku inwestycji jest bardzo istotne, więc myślę, że to rozwiązanie jest bardzo ciekawe. Są wersje ze zredukowaną głębokością. Co istotne też dla utrzymania higieny, ceramika Roca w opcji może zawierać tak zwaną powłokę Supraglaze, co oznacza, że jest dodatkowa warstwa szkliwa na ceramice. Ona redukuje jeszcze bardziej te mikropory, które wiadomo, że w ceramice i w szkliwie występują, czyli jest to materiał jeszcze bardziej higieniczny, woda opływa, ceramika nie, nie zostaje w tych mikroporach, nie tworzy się w związku z tym tam dodatkowe życie, więc łatwiej jest utrzymać higienę. To, co powiedziałam, niecka jest głęboka, myślę, że możemy przejść dalej. Bardzo ważnym elementem jest oczywiście miska W C, tu widzimy ją na zdjęciu. Myślę, że jest uniwersalna, że będzie pasowała do bardzo wielu różnych przestrzeni, występuje też w wersji kompakto, jest łatwa w utrzymaniu czystości, widać, że nie ma mocowań zewnętrznych, dobrze się prezentuje. Myślę, że będzie, że znajdzie odbiorców na rynku. I teraz jakie ma ważne cechy ekologiczne i oczywiście związane z utrzymaniem higieny? Deskę wolno opadającą, zawiasy z funkcją szybkiego demontażu, to oznacza y, wszystko większy komfort, ale też higienę. Y, Łatwiej jest posprzątać po prostu taką miskę. Y, Mają właśnie, miski mają ukryte mocowania, co też jest bardzo wygodne. Oprócz tego, że wygląda to lepiej, to łatwiej jest utrzymać w higienie taką, taki produkt. Też jest tutaj wyposażona w tą powłokę Supraglaze, która właśnie niweluje te mikropory, w których mogą się zagnieździć bakterie, czy też kamień robić się większy. Jest oczywiście wyposażona w technologię Rimless, to jest w zasadzie dzisiaj standard, która znowu oznacza większą higienę, lepsze omywanie miski i mniejsze zużycie wody. I jeszcze dla komfortu kompakty są na wyższej, na wyższym, na wyższym poziomie montowane, co też oczywiście dla osób z niesprawnościami starszych jest dużo bardziej komfortowe.
Baterie. To następny temat, który nam zużywa bardzo dużo wody i energii, więc jest pole do popisu dla producentów takich jak my. Myślę, że też uniwersalny, prosty design, te powłoki, które my stosujemy, Everlux czy Evershine, są trwałe, są dobrze przemyślane technologicznie, więc będą na lata. Łatwo się je myje po prostu wodą i ściereczką, więc myślę, że, że jest to rozwiązanie na inwestycje jak najbardziej ok, tym bardziej, że właśnie zawierają tutaj się szereg, szereg benefitów ekologicznych i poproszę tutaj o wideo.
Firma Roca, dzięki zaangażowaniu w zrównoważony rozwój, oferuje rozwiązania chroniące środowisko naturalne. Teraz stworzyliśmy nową generację baterii, które ograniczają zużycie wody i zapewniają większą oszczędność energii. W bateriach wyposażonych w funkcję Cold Start firmy Roca uchwyt znajduje się w pozycji wyśrodkowanej. Po otwarciu płynie wyłącznie zimna woda. Aby uzyskać ciepłą wodę, należy stopniowo przesuwać uchwyt w lewą stronę. W ten sposób codzienne czynności higieniczne, które nie wymagają użycia gorącej wody, mogą wykorzystywać zimną wodę, co z kolei prowadzi do zmniejszenia zużycia energii, obniżenia domowych rachunków, a także ograniczenia emisji C O dwa do atmosfery. Ale to nie wszystko. W nowych modelach uchwyt przekręca się wyłącznie w lewo. Dzięki temu, kiedy bateria nie jest używana, idealnie równo ustawiony uchwyt w stosunku do wylewki lepiej się prezentuje i jednocześnie w intuicyjny sposób zachęca do korzystania z zimnej wody. Cold Start firmy Roca. Innowacyjność dla zrównoważonego rozwoju.
Tak, oprócz tego właśnie, że redukujemy zużycie w taki intuicyjny, prosty sposób, redukujemy zużycie ciepłej wody, czyli w tym momencie oszczędzamy energię, to baterie ona wyposażone są w perlatory, także przepływ wody jest pięć litrów na minutę. Pokażę też Państwu jeszcze inne wersje tychże baterii. Można sobie dobrać w zależności od tego, czy będziemy mieć umywalkę nablatową różne wysokości, czy też tutaj, tak jak jest na przykładzie, czy to będzie bateria montowana bezpośrednio na ceramice. I oprócz tego są dostępne kolory, tak jak powiedziałam wcześniej, w trwałych powłokach, które są, zapewnia, zapewniają nam sta-, wysoki standard korzystania na lata.
W sferze, w strefie kąpielowej oferujemy wanny, pewnie troszkę mniej popularne na rynku inwestycyjnym, ale także to, co jest bardzo istotne, brodziki Pyros, które już niedługo wejdą też na polski rynek. Możemy je przycinać, mają wysoką klasę antypoślizgowości, więc są bardzo bezpieczne. Piękny, minimalistyczny design, bardzo ciekawy odpływ, który jest też bardzo łatwy w utrzymaniu higieny, bo łatwo się demontuje tą jego nakładkę i, i wyciąga sitka, które po prostu opróżniamy, nawet jeśli coś tam drogocennego wpadnie. Tak jak powiedziałam, można go przycinać. Dostępny jest w bardzo wielu różnych kolorach, ale też właśnie odcieniach ziemi, takich naturalnych jak cała kolekcja Ona, więc będzie się fa- bardzo fajnie komponował z pozostałymi elementami. Tutaj właśnie widzimy zbliżenie na ten odpływ i kolor biały oraz w kompozycji z kabiną, która też jest dedykowana w tej serii, akurat tutaj z profilem czarnym. Wszystkie te elementy, które wymieniłam teraz, czyli wanny i brodziki, wykonane są też z przyjaznego środowisku materiału Stonex. Poprosimy o wideo.
W firmie Roca innowacje przekładamy na rozwój produktów, po to, aby wpływały na lepszą jakość naszego życia. Dlatego stworzyliśmy nowy materiał o niezwykłych cechach, który łączy w sobie estetykę i bezpieczeństwo. Brodziki wykonane z materiału Stonex dzięki swojej wyjątkowej teksturze posiadają powierzchnię antypoślizgową, zapewniając maksymalne bezpieczeństwo pod prysznicem. Ponadto są bardzo przyjemne i naturalne w dotyku. Wyjątkowa formuła materiału, stworzona z wysokiej klasy żywic i minerałów, pozwala na docinanie wybranych modeli na wymiar. Brodziki Stonex są ultrapłaskie, co umożliwia ich montaż na równi z podłogą, a także ułatwia swobodne wejście pod prysznic. Dzięki unikalnej kompozycji materiał Stonex pozwala na produkcję dowolnych kształtów oraz niezwykle precyzyjnych elementów, co poszerza możliwość projektowania produktów łazienkowych. Dzięki swojej wysokiej gęstości Stonex ma znakomite właściwości izolacji termicznej i akustycznej, które pozwalają na pochłanianie fal dźwiękowych i dłuższe utrzymanie temperatury wody. Teraz kąpiel może trwać wieki.
Ale to nie wszystko. Wysoka jakość zewnętrznej powłoki, jej grubość i wytrzymałość ułatwia utrzymanie produktów czystości oraz zapewnia wyjątkową odporność na codzienne zużycie, ścieranie, działanie środków chemicznych i promieniowanie U V. Dzięki temu produkt latami zachowuje swój doskonały stan i nie traci oryginalnego koloru. Stonex firmy Roca. Piękno i bezpieczeństwo.
Kolejną kategorią produktową są meble. Pewnie rzadziej znajdą zastosowanie w obiektach medycznych, ale myślę, że rozwój takich już przypominających wnętrza naszych mieszkań, apartamentów będzie następował i myślę, że te meble się jak najbardziej nadają. Cechują się pięknymi kolorami, ponieważ to są też kolory ziemi, takie regenerujące, relaksacyjne, będą się ładnie komponować w takiej łazience skomponowanej w całości. I tutaj widzimy takie najmodniejsze odcienie: zielony mat, biały mat oraz kolor drewna. Bardzo ciekawą propozycją będą również, są już meble Eja, które też świetnie pasują do wszystkich tych umywalek, które prezentowaliśmy w kolekcji Ona. I można je, to co jest bardzo ciekawe, można je komponować fronty, wykończenia blatów oraz uchwyty w czerni czy, czy w chromie, tworząc własną koncepcję, która będzie pasowała z resztą pomieszczenia. Można również budować różne moduły. Też jest tutaj bardzo wiele głębokości, kilka głębokości, chyba trzy głębokości są dostępne, także można nawet w trudnych, małych przestrzeniach stworzyć bardzo fajne, praktyczne rozwiązanie. I dodatki łazienkowe, które wykonane są z tworzywa, też zawierają materiały z recyklingu, są dostępne w kolorach bieli i zieleni matowej. To, co jest w nich ciekawe, to wielofunkcjonalność. Można te dodatki łazienkowe zamieścić i w szufladzie, i na zewnątrz, i komponować takie wielofunkcyjne pudełeczka, większe, mniejsze, więc to już w zależności od, od kreatywności architekta, czy też użytkownika łazienki, można naprawdę stosować je w różny sposób. Na koniec chciałam jeszcze puścić wideo o produktach bezdotykowych, bo oczywiście ich rozwój też następuje. Oczywiście pandemia spowodowała gwałtowny wzrost zainteresowania tym tematem w naszej branży i nie tylko. I myślę, że teraz poprosimy jeszcze o to, bo myślę, że to też Państwa bardzo zainteresuje.
Roca ma świadomość zmian zachodzących obecnie na świecie. W trosce o nasze zdrowie i dobre samopoczucie wprowadza do oferty rozwiązania bezdotykowe, które zapewniają wysoką higienę i zapobiegają rozprzestrzenianiu się wirusów i bakterii w toaletach publicznych i prywatnych. Sprawdź nasze rozwiązania. Elektroniczne baterie umywalkowe. Czasowe baterie uruchamiane stopą. Bezdotykowe dozowniki ścienne. Elektroniczne przyciski i mechanizmy spłukujące do W C. Bezdotykowe rozwiązania pisuarowe. Światowa Organizacja Zdrowia rekomenduje rozwiązania bezdotykowe, aby chronić się przed zakażeniem. Rozwiązania bezdotykowe Roca.
I cóż, to jest wszystko, co na, dla Państwa dzisiaj przygotowałam. Chciałabym to podsumować. Mam nadzieję, że znajdziecie Państwo tą ofertę jako rzeczywiście ciekawą. Myślę, że to dzisiaj już chyba konieczność, aby kierować się ekologicznymi cechami produktów, ale też brandem, który dba o, o nasze środowisko naturalne. Roca od lat jest obecna na rynku inwestycyjnym. Zaufało nam wielu bardzo dużych partnerów w skali kraju i w skali międzynarodowej, za co bardzo dziękujemy. Jesteśmy też przygotowani i mamy doświadczenie w projektach, które się ubiegają o certyfikację BREEAM czy LEED. Przykładami są takie rozwiązania jak miska W C dwa na cztery litra, czy też baterie, które muszą się cechować przepływem wody półtora litra na minutę. Także bardzo serdecznie zapraszam do współpracy i bardzo dziękuję. Jeśli są jakieś pytania, to mogę teraz odpowiedzieć.